No siemaneczko, witam wszystkich na moim kanale. Eee, w dniu dzisiejszym otrzymałem paczuchę. Paczucha od jednego z widzów. Są to roślinki z wymiany. No i chciałem, żebyśmy wspólnie sobie otworzyli tą paczkę, zobaczyli, jak do nas dotarła, w jakim stanie. Eee, roślinki te będą wymienione na basjoczki. Tylko że basjoczki jeszcze muszą chwilę poczekać, aż się ukorzenią. I zobaczcie, co tutaj do mnie dotarło. Jak widzimy, pięknie zabezpieczone, wszystkie kolory tęczy. <laughs> Bardzo kolorowa paczuszka. Otwieramy sobie powoli. Tak to wygląda. Bardzo ładnie paczuszka zabezpieczona. Wyciągnę to na zewnątrz. O, zobaczcie, taką mamy kosteczkę. No i cóż, bierzemy się za otwieranie. Jak się do tego dobrać, żeby nie popsuć? Chyba najpierw są razem spięte. O, dobra, ciach. Bardzo ładna, kolorowa paczuszka. No zobaczcie, tutaj nawet w środku też, żeby się nie obcierały, ładnie zabezpieczone doniczki. Mhm. Już Wam pokazuję. Pewnie jesteście ciekawi tak samo jak i ja. Już Wam pokazuję, co to za roślinki tutaj do mnie dotarły. Oczywiście wszystkie, wszystkie roślinki to jest jeden gatunek. Ale co tu dużo gadać, nie ma co gadać, otwieram. I zobaczcie, tadam! Większość z Was już pewnie poznaje, co to za roślinka. Oczywiście jest to Araucaria chilijska, zwana też inaczej jako małpie drzewo. Piękne, kilkucentymetrowe roślinki. Może rozpakuję kolejne. Postawię tutaj. Resztę już sobie rozpakuję poza kamerami, ale otworzę chociaż kilka.
Pozdejmuję im te czapeczki. Pokażę wam, jak ładnie wyglądają roślinki. Ciach. I mamy kolejną. Zobaczcie, jakie ładne maluszki. Zawsze chciałem tę araukarię mieć. Dostałem od kolegi Darka z kanału Palma mi odbiła jedno nasionko. Oczywiście ono wzeszło. Rośnie w domu u mnie na oknie. Ja się zastanawiam właśnie, pewnie już je przyniosę tutaj do szklarni, żeby się tam w domu nie, nie męczyło, no bo w domu jest jednak sucho. I tu mamy kolejne. Oczywiście wszystkie te roślinki to arau, araukarie. O, zobaczcie, jakie ładniutkie. Jak pięknie spakowane przyjechały do mnie. Już mamy cztery sztuki rozpakowane, ale bardzo duże nasionka były. No i tutaj zdejmiemy te czapeczki, tylko nie będę już ich całych rozbierał na wizji. Tutaj, żeby ten film też nie był za długi. Nie będę zdradzał oczywiście, od kogo ta paczka przyszła, bo nie wiem, czy ta osoba sobie tego życzy, ale bardzo miły gest i bardzo ładne roślinki. Tak jak powiedziałem, basjoczki jeszcze się ukorzeniają, ale jak tylko się ukorzenią, to zaraz zostaną wysłane. Zobaczcie, jak pięknie się prezentują te araukarie. Może zdejmę i wam pokażę z bliska. Jakie ładne drzewa. No, póki co to są małe drzewka, ale jeszcze trochę i będą drzewami. I to by było na tyle dzisiejszego rozpakowywania. Trzymajcie się. Na razie, cześć.